Chcę zatrzymać czas, tyle pięknych wspomnień, wszystko to, co dobre. Skoczyć jeszcze raz w ten ocean marzeń, choć
Uwielbiam Beatę Kozidrak i ten numer. Siedzę i myślę na antenie Radia Z. 15 minut mamy po 14. Co oznacza, że jeszcze trochę czasu zostało na dodzwonienie się do naszego studia. Przypomnę, że poszukuję właśnie
Jego brak. Wracam do siebie, wracam do siebie. Czy to wreszcie ja?
By wziąć udział w konkursie. Konkurs, można zgłaszać się do konkursu pod numerem telefonu 774 541 541 i gdy już zadzwonicie, to tam należy pozostawić informację na temat tego, co wy byście zrobili, z czym wam się kojarzy, z jakimi sytuacjami.